O, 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 o Boże. Co to być ma? Co? Czemu ja być jakiś dziwny człowiek? Czemu ja tak dziwnie gadać? Czemu jak być jakiś jaskiniowiec? Czemu ja być łysy? What? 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 No, no, no. Nie, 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 nie. To mi nie pasować. To mi bardzo nie pasować. Zmieniłem się w... Ja być... Ja być po prostu jaskiniowiec. Ja być w erze jaskiniowców. Ech, ja mieć brodę i mieć szaty. Ym, szaty, a właściwie szmaty jakiegoś goryl. Ja zejść na dół i dowiedzieć się, czemu, y, co ja mam zrobić, żeby... No, mus, ja musić przeczekać, żeby teleportować mnie do innych czasów. Chyba jeszcze tylko czasów przyszłych, przyszłości. Ale, ale tu dziwnie. Ale tu być dziwnie. O mój Boże. Ale ładne jezioro tu być. Uuu! Uga buga! Jaskiniow, jaskiniowiec, jaskinia! Uuu! Ale ciekawie. Kolorowo. Być tu kolorowo. Kość! Kość na talerzu. Kość na talerz. Wywal to. Nie podoba mi się to. Dziwna ta jaskinia być. Bardzo dziwna być. Wungiel. Wungiel tu być i nic tu nie być. Bardzo mało miejsca. Mi się podobać. Daję kość na znak, że to być mój dom. Od dziś. Póki mnie nie teleportować do innych czasów. Ja się wspinać i zobaczyć, co jest na góra. Co być na góra? Co być na góra? Nic nie być. Nudy. Nudy na góra. Nudy na góra. Uuu, na bomba! Uuu. Dobrze. Także, co mnie czeka w jaskiniowcowym czasu? W epoce jaskiniowców.
Krzaki. Czy tu być nasikane? Czy ja jestem człowiekiem? Czy ja jestem jedynym człowiekiem w tej okolicy? Czy tu ktoś jeszcze być? Bo ja tu nie widzę nikogo. Żadnego bytu. Żadnego innego Vixa. Nie widzę tu człowieka innego. Oprócz Vixa. Krzaki dziwne! Uuu! Magia! Ble! Co to jest? To być grzyb? Grzybki! Magia! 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 Krzaki być magiczne. Krzaki być magiczne. Uhu! Uuu! Grzybki! Borowik. Borowik. Zjemy dziś borowika na jedzenie. Nam, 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 nam. Uuu! Ja móc go tu postawić. Uuu! On wydziela światło. Uuu! Borowiki. Dobrze? Podobają mi się dekoracje w moim domu. Kość, kość, kość. Trzeba tu uporządkować. Bo błód, syf i ubóstwo.
U, uga buga, uga buga, u. Ja być głodny, ja być głodny, nie mieć jedzenia. I, o co chodzi, o co chodzi?
Ziarna kakaowe. Ziarna kakaowe. Brać to do domu. Ja, goryl małpa, wspinać się na drzewa, znaleźć pokarm. Być! Krówsko! Krówsko, krówsko. Być. Tam. Melo! Melo, melo! Dżungla się kończyć tu. Tu się zaczynać mniejsza dżungla. Mała dżungla tu być.
U, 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 ja mieć mało jedzenie, ja mieć mało jedzenie. Ja szybko zjeść coś, bo ja zaraz umrzeć. O, ja być najedzony. Ja mieszkać tutaj. U, jaskinia, jaskinia brzydko, brzydko, grzyby. Uuu, uuu. Drewno, drewno.
Próbować coś zrobić z tego. Pakyki stoł zemesnicy. Co to jest? U. Ja zrobi, ja zrobić piec. Piec. Ruda żelazo. Rude żelazo. Uuu! Co to? Co to być? Co to być? Ogień! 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 Uuu! Ratować się, ratować się! Grzyb! Ratunku! Ratunku! <laughs> Grzyb, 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 grzyb! Żełają.
Kurde, Leon. Ja. Co? Dobra, cicho bądź, nie odzywaj.
Y. Uuu, a to się by tak? Wix mieć miecz. Wix zrobić rytuał. Wix zrobić rytuał. Dać tu troszkę i Wix zrobić rytuał. Rytual. U, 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 u. Krzesiwo. Krzesiwo. O. Bóg nie brać miecz mój w ofiarze. <gasps> Ogień! Ogień! Zły przedmiot! Zły przedmiot być! Zły, zły przedmiot być! No, ja, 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 nie, nie chcę, nie chcę. Dom być bezpieczny, dom być bezpieczny.
Wix być król piorunów. Wix być król ognia. A właśnie, widzowie, zapomnieć wam powiedzieć, co gdyby Wix zginąć, co gdyby Wix zginąć i gdyby Wix umrzeć tutaj, to Wix umrzeć także w prawdziwym świecie? Oby nie. Y, Wix jeść, Wix głodny. Widzieć, minąć parę dni, a Wix mieć zbroja i ładny dom. I grzyby, i patyk z ogniem. I zbudować też statua. Statua. Mój osobiście, osobisty wilki! Wilki, wilki, wilki! Wilki to złe stworzenia. Y. Uuu! Uuu! O nie, o nie, o nie, o nie! Kolejny wilk! Wilki bić! Wilki bić Wiktoro! Wikso, bić, wilki! O nie! Wikso robić problem! O nie! Wilki przyjść i atakować! Tam mój... Tam jest... Tam być... Być i być na zawsze mój piękny amulet. Nie, nie amulet. No. O. Fiłał, fiłał. Z moich najcenniejszych przedmiotów. Piecyk, rafting i kakalo. Kakalo. O. Ale szybko łosnąć. Okej. Okay. Y. Jeszcze ty. Ja bym chciał już iść do normalności, lecz nie teleportować się już od paru dni.
Ja nie teleportować się już od paru dni. Ło! Psy! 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 Uuu! O! Idź do domu! Idź do domu! Bronić się ogniem! Bronić się ogniem! Bronić się ogniem! Postawić, nikt nie wchodzić. Złe zwierzęta. Ja się ukryć. I być w swojej skórzanej tunika. Dam świateło. U, światło. Piękny ogień.
O to! Co to? Teleportacja! Nareszcie! Uuu!